Halo.
Halo, siemano.
No, siemano.
Co tam?
A, dobrze, dobrze.
Siemano, Świetlu.
No, siemano, co tam?
A w porządku, co tam?
Rettro nagrywamy znowu.
A, Rettro!
No, w Manchesterze jesteśmy.
To przełożyłem się, kurwa. To wreszcie, no to tego, no zróbcie coś tam dobrego i mi podeślijcie, kurwa, jakieś próbki.
Ja nawet nie mam, bo się Neser cipi.
<laughs> No nie no, bo musisz znać tego, no.
Ja go cisnę, kurwa. Nagraliśmy miesiąc temu, on mi jeden numer wysłał.
A, no, też musiał.
Nie ma lekko.
<laughs> Jak ściemnia, to słychać, że ściemnia.
Nie, serio, ja słyszałem dwa numery, ale one już były wcześniej zrobione, jestem ciekaw, jak te nowe wyjdą.
Ja byłem teraz do chrześnicy na urodziny, a teraz do Błażeja na urodziny.
To już masz fundament zalany.
Co?
Już fundament wylany masz, tak?
Jeszcze nie miałem półtora piwa.
A gadasz, jakbyś miał.
Ja tak. No, nie no, ja tak wiesz, spokojnie, spokojnie, masz ćwiczyć.
Gadasz jak po... Gadasz tak, jakbyś pół litra walnął na szybko.
Nie, no co ty.
Ale kurwa, ile już blantów dzisiaj zjarałeś?
A nie wiem, to tego jeszcze nie da zliczyć.
<laughs> Myśmy nie palili jeszcze dzisiaj, stary.
No to kurwa słabo, nie?
Słabo, bo my nagrywamy, chcę, żebym się morda skleiła.
Zajebiste coś nagramy.
No. <laughs> No to szlifuj formę, kurwa, bo jesteś na razie to jesteś w trzeciej lidze.
No to dajesz beat, jakiś dobry temat, to coś nagramy.
Zawsze mam dobre bity. Ty musisz szlifować, musisz szlifować. Tempo.
No to też by można było pomyśleć.
Kurwa, nie umiem oddychać.
A poszedłem, kurwa, metro
Neser się... Siedzimy w pokoju 2 na 3 i Neser się tak spierdolił, że nie da rady, kurwa. Dobra, Świetlu. Ja kończę, bo ten, dzwonię na żywca.
Dobra, spoko. To kontakt się tam jakoś podejmiesz.
No, trzyma się, Świetlu, pozdrów Ole.
Dobra, spoko, trzymaj się.
Nara, Świetlu.
Trzyma się, elo, elo.
Elo.